Cześć, tu Lady Hashi.
I Kulinaria Manii.
Witamy Was dzisiaj w kolejnym odcinku pyszną kawą Bardet z mlekiem Hej. Jeżeli jeszcze nie próbowaliście kawy, zachęcam, jest przepyszna.
Dziś, słuchajcie, na nasz stół wjeżdża pyszna tarta z brokułami, serem pleśniowym i pomidorkami cherry. Tarta jest na cieście kruchym, które przygotowujemy z 1,5 szklanki mąki pszennej, odrobiny soli i 8 łyżek masła ekstra hej.
Wszystkie składniki ze sobą zagniatamy i wkładamy do lodówki na około godzinę. Wykładamy nimi foremkę do tarty i pieczemy w 200 stopniach około
15 minut. Dwa jajka mieszamy ze szklanką śmietany. Najlepiej, jeśli będzie to śmietana nasza radomszczańska OSM. I doprawiamy solą i pieprzem. Pamiętajmy tylko o tym, żeby nie dać za dużo soli, ponieważ będziemy dodawać do tej tarty serek pleśniowy, a on już sam w sobie jest troszkę słony.
Za to pieprzu nie pożałowałaś.
Tak jest, musi być wyraźnie i pikantnie. Nasz sosik wylewamy na ciacho i będziemy wrzucać dodatki. Cebulkę, brokuły, pomidory i nasz serek.
Jeszcze równomiernie rozsmaruję.
Tak, Lady tutaj smaruje ładnie sosik.
Okej.
Dobra, i teraz wrzucamy dodatki. Wszystko, co mamy pod ręką. Tak naprawdę tą tartę można urozmaicać wedle gustu. Możemy wrzucić pieczarki, możemy wrzucić różne inne warzywa, paprykę. Co jeszcze, jak myślisz?
Ja najbardziej lubię ten serek pleśniowy, który jest pikantny, ponieważ ma takie duże kawałki pieprzu.
Dodatkowo podkreśli ten smaczek, prawda? I nasze brokułki. O. Dobra.
No i pomidorki, żeby było kolorowo.
Kolorowo, zdrowo, słuchajcie, w naszej kuchni jest zawsze.
Zobaczcie, jakie piękne!
Zobaczcie, jak pięknie. I teraz do pieca na 30 minut na 180 stopni i czekamy.